Ostatnio moje zdolności cukiernicze zdecydowanie się poprawiły, ale jak zapewne pamiętacie, to nie potrafię upiec ciasta drożdżowego. I prawdopodobnie nadal tak jest, więc postanowiłam to sprawdzić i upiekłam ciasto drożdżowe. Kawałek bez owoców, kawałek z owocami. Oj, prezentuje się ładnie, ale trochę boję się, jak to będzie smakowało. Trzeba zrobić degustację.
Ja jako koneser spróbuję pierwszy, dobra?
No.
Dawałaś coś waniliowego?
No a co, niedobry?
Dobry, ale ja nigdy nie lubię z cukrem waniliowym. A dawałaś proszek do pieczenia?
Tak, no bo drożdży nie miałam.
No, to dlatego jest takie.
Więc to nie jest placek drożdżowy.
To tak czuję, że takie dziwaczne. Placek drożdżowy, no to musi być z drożdży, pipi.
Ej, dobre nawet.
Nie jest złe, ale dziwne. Ja się spodziewałem placka drożdżowego, jem, a tu... Mówię, co to kurwa?
Ja bym się nie skumała nawet.
Ja bym się skumał, bo ja jestem znawcą placków <laughs> drożdżowych.
Ej, ale Max nie jest zły.
No nie, zły nie jest, bo jak na proszek do pieczenia to i tak jestem zdziwiony, bo może przez tą wanilię. Piąty dzień? Piąty? Co jest dzisiaj? Poniedziałek. Czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Piąty dzień.
Piąty dzień.
Zginam nogę. Uwaga. Staję na tej jednej nodze. Nie wiem, jutro jedziemy na kontrolę. Jak jutro pojadę, to pan lekarz się pewnie zdziwi albo powie: tak powinno być. Ej, ale pokaż to, bo tutaj nie było widać tego. Krwiak taki, nie? Ale to jest normalne.
Bo tu masz takiego siniaka.
To jest... Tu jest taki, no, ale to jest normalne, no bo tutaj gdzieś, nie wiem, czy to tu gdzieś... Nie pamiętam, skąd był przeszczep. Jutro jedziemy na kontrolę, no to ten, ale podobno chyba z uda miał być ten przeszczep, ja już nie wiem. Czuję, że cały czas jest taka ta noga jakby odrętwiała, ale najlepsze jest to, że wiecie, że mogę zginać w miarę i już mogę, o, tak sobie mogę siedzieć.
O, to już ładnie.
To jest w ogóle dobre, bo wtedy mogę wziąć sobie laptopa, otworzyć, pyk, pyk, pyk i sobie siedzieć. Ja nie mam tego jakoś, o, tu jest jedna dziurka, druga dziurka, tu trochę krwi się nazbierało, ale tutaj tak, no zobaczcie to, no tu praktycznie jakby nic nie było takiego. I tutaj takie, no bo to jest, tu musiało być dłuższe nacięcie, bo to chyba nie wiem, czy do łąkotki, czy do czego.
Tylko to najgorzej wygląda. Ale to ci jakoś tak nieładnie to zszył.
No jak?
No tak jakoś, ja nie wiem, to tak wygląda trochę tak jak ja szyję skarpetki, <laughs> czyli tak grubo.
No ale... No ale jak to wiesz, ale to nie jest twarz też, jak miałem twarz wtedy szytą i to nie jest tak łatwo zszyć chyba raczej taką nogę.
No ja wiem, ale...
Poza tym w dupie mam to, jak to będzie tu wyglądać mi na tej nodze. Dla mnie liczy się to, żeby to się zrosło i żeby mi chodziło, żeby mi ta noga chodziła.
Zagoiło.
Jest dobrze, ja się spodziewałem, miałem oczekiwania takie, że będzie masakra.
No bo tak nas nastawiali wszyscy i lekarze też mówili.
Wszyscy nas tak nastawiali, no.
Zresztą nawet Nawet jeden lekarz mówi do Maxa, że biorąc pod uwagę, że on taka panikara z niego, to mówi, że on to ciężko widzi.
No.
A tu zobaczcie.
No tu zobaczcie, zdziwko, nie?
Zdziwko, wszyscy zaskoczeni.
Wszyscy zaskoczeni.
Dawno tutaj mnie nie było. Dawno mnie tutaj nie było, ale postanowiłam wrócić na rurkę. Ja tu nagrywam sobie. Wchodzisz i tak patrzę, kto tu przyszedł? I taki stres.
Pierwsze wyjście z domu. Powiem wam tak, nie? Żeby wygrzebać się z domu, to był problem. To był jednak problem, nie było łatwo. Rafałek musiał po mnie pójść, żeby jeszcze ten aparat wziąć. I wiecie co, zaobserwowałem taką tutaj sytuację, że tutaj jest takie ścięgno chyba, nie? Ja na to mówię taki kabel. Kurde, on mi się nie napina. I dlatego tak jeszcze czuję to, takiego flaka i na udzie też jest flak. Ale dobrze wyjść z domu, tylko się słaby czuję przez te leki przeciwbólowe. Idzie pipi.
Ewelina, z tej strony.
Mój kochany mąż. I jak tam?
Za mną, Ewelina, siadaj.
Ciężko było, ale wyszedłem. Zbierałem się przez pół godziny.
Pieprzony samochód.
Upieprzony samochód.
Bo stałem pod drzewem. Cześć.
Czekaj, no co ty wejść?
Witamy drugi dzień rano. Jedziemy do Warszawki na kontrolę. Ile dni po operacji?
6.
6, nie? 6, dobrze liczę?
Jutro ty.
Tak, jutro będzie 7.
Tak.
Jutro będzie 7 dni po operacji. 6 dni po operacji jedziemy na kontrolę. Będę miał zmianę opatrunku, będę miał sprawdzenie tego, jak wygląda, jak goi się rana po operacji. I będę miał, co jeszcze będę miał? Wercia, co ja jeszcze będę miał?
Będziesz miał... No zobaczymy, kiedy będziesz mógł prowadzić auto i tam coś ci przeskakuje i trzeba zobaczyć, co to ci...
A, ale znaczy się już mi nie przeskakuje chyba.
No to ty się zdecydujesz.
<laughs> No ja nie wiem. Mam wiele pytań, na które uzyskam pewnie wiele odpowiedzi, wiele się dowiem, więc fajnie. I ogólnie, no nie wychodziłem prawie tydzień z domu, nie? I jak tu zielono się zrobiło w ogóle, ja jestem zadowolony, bo jest wiosna. Szkoda, że na wiosnę muszę być trochę przykuty do wyra, ale ogólnie jest fajnie. Także jedziemy do Warszawki. Woo!
Trasa do Warszawy zakończona sukcesem. Dowiozłam nas <laughs> całych i zdrowych.
Pamiętam, jak wychodziłem stąd o kulach, to nie było za fajnie, a dzisiaj? Ile? 6 dni po operacji. Zobaczcie. Idę. Co prawda idę
Kaczka.
jak kaczka? No nie idę jakoś super, ale ten. Z tym jest lepiej. Najgorzej to wyprost, bo to jest najtrudniejsze, ale czuję, że nie mogę do końca wyprostować tylko przez obrzęk, bo jest obrzęknięte jeszcze, ale że to mi blokuje trochę, ale zgięcie, uwaga.
Ach, zajebiście. Noga tak, tą stopą ruszałem, zginałem, prostowałem. Czułem, że właśnie blokuje mi ten wyprost, ten płyn. No mówię, no dobra, on zejdzie. Z dnia na dzień coraz lepiej, bo czuję, że on schodzi, nie? No bo to kolano jest jeszcze takie obrzeknięte, nie? Grzewane w nim było, to wiadomo, nie?
Dużo pan chłodzi, ale nie boi się pan pójść na godzinny spacer i sobie rano i wieczorem poćwiczyć.
Dobra.
To nawet może pan na tej ścianie, co im szybciej. Wie pan, ja jak miałem artroskopię, to po prostu jak poszedłem, jak się przeszedłem, to dużo lepiej to funkcjonowało niż przy takim bezruchu.
W początku mówiłem, że mnie tutaj przy tym ALL boli, ale już nie boli, nie? No to pewnie rana.
Wie pan, powiedziałem, żeby się nie przejmować.
Wracamy do domku, szybka akcja i super, bo <laughs> wszystko okazało się, że jest dobrze.
Tylko oczywiście byłem trochę pipka i przy punkcji się bałem, pan mi wbił igłę i ja mówię, o nie, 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 już bardziej nie. Się zapytał, czy może drugi raz. Mówię, nie, wystarczy raz.
W sumie tej punkcji nie musiało być, ale Maxowi się troszeczkę, no wiadomo, no ta opuchlizna jeszcze jest, mniejsza, bo mniejsza.
Płyn się zbiera, to jest taka krew, nie?
I płyn, no i płyn się zbiera i pan doktor powiedział, że nie musi być ta punkcja, że to zejdzie, nie wiadomo kiedy, ale to przyspieszy, nie?
No.
No i zrobiliśmy.
No i zrobiliśmy, ale ja w trakcie się okazało, że tak spiąłem nogę, ja mówię, no nie mogę rozpiąć i no i dupa, no i dobra, trochę zleciało i tylko mam brudne spodnie. Ale powiem wam tak, wszystko idzie w dobrym kierunku. Mam teraz jeszcze bardziej męczyć wyprost. Mamy chodzić na spacerki, więc trzeba na spacerki chodzić.
W końcu!
Mogę chodzić o jednej kuli i może za tydzień będę mógł już tu przyjechać sam. Zresztą też poczuję, tak, że będę mógł prowadzić.
Prowadzić w sensie. Ale ekstra.
Zajebiaszczo. Mam ćwiczenia, trzeba ćwiczyć, bla, bla, bla i zajebiście. Także jeżeli ktoś z was ma zepsute kolanko i potrzebuje dobrego specjalisty, Rafał Mikusek, polecam. Max Krasoń.
Słuchajcie, wieje tutaj jak nad Bałtykiem, <laughs> ale dobra, jest następny dzień, czyli siódmy dzień od operacji i
Operacji. Dostaliśmy zalecenie chodzenia na spacerki, więc nie wybraliśmy się na spacerek jeszcze, bo mieliśmy iść dopiero teraz.
spacer.
Chciałem wam pokazać samochód, bo będziemy sprzedawali tego Mustanga. Trzeba się go pozbyć, zobaczcie. Z mankamentów, zderzak do zrobienia i drzwi, może je zrobię. I klima wysiadła. Trzeba zregenerować kompresor, ale to wam później opowiem, bo tu wieje. I to jest nic. Patrzcie na to. Kumacie to, ludzie? Ja mogę prowadzić samochód. Mogę jeździć, tak stwierdziliśmy, że wypróbujemy. Wypróbujemy, czy tam mogę tak na parkingu. Chyba dzięki temu, że w Mustangu ma się Nogę bardzo wyprostowaną, tak wiecie, także, no że wiecie, no wyprostowana jest bardzo prosto, bo się nisko siedzi. To chyba dzięki temu okazuje się, że mogę już jeździć. Napisałem w razie czego do lekarza, czy to, że mnie nie boli, bo mnie nie boli, czy to oznacza, że mogę już jeździć? I popróbowałem sobie takie hamowania nagłe. Czekam, co mi odpisze, ale mam nadzieję, że tak.
Max wpadł na pomysł, żeby sprzedać ten samochód, bo stwierdził, że ma z nim złe wspomnienia i w ogóle to on do mnie jeszcze mówi tak, wiesz co, a może byśmy jeszcze mieszkanie może sprzedali, bo też są z nim związane złe wspomnienia.
Tak, tak.
I mówię, mieszkanie teraz to byłby głupi pomysł.
Mieszkanie to tak, to byłby głupi pomysł, ale...
Nie, ja mówię do Maxa tak, to idąc tym tokiem myślenia, to w sumie my też powinniśmy się rozstać.
Nie, nie, nie. Chętnie pozbędę się wszystkiego z wyjątkiem żony. Więc jeżeli ktoś by chciał kupić ten samochód za 50 koła, 50 koła netto, zapraszam, możemy pogadać, napiszcie do mnie na Instagram. Z tego względu 50 koła, bo LPG jest, więc to jest dobrze, super jeździ, tylko te mankamenty, czyli tutaj jak Wercia go troszeczkę przyozdobiła na drzwiach, to jest do wyciągnięcia i do pomalowania. I zderzak, wystarczy spawanie plastiku, zespawać plastik i pomalować. No i regeneracja kompresora z klimy, tak mi powiedzieli przynajmniej w jednym z serwisów w Poznaniu. Mogę to zrobić? Zrobię to, ale wtedy już będzie 55 koła. A ktoś to sobie zrobi za może 3. Ja po prostu nie mam czasu. Nie chce mi się. W końcu czuję, że los się do nas jakby tak uśmiecha, wraca. Będzie trzeba wszystko przemyśleć i zacząć od nowa. Buzi.